Właśnie wracam z poczty. Przyszedł do mnie wtrysk. Także dzisiaj szybki, króciutki filmik na temat wtrysku. Chcemy zobaczyć, jak działa nowy wtrysk kontra stary wtrysk wyczyszczony. No i pomysł jest taki, że zrobimy jakieś krótkie wideo, ustawimy statyw w jednym miejscu. No i postaram się pokazać jeden do jednego, jak to pracuje, jak pracuje stary wtrysk, jak pracuje nowy. Mam tutaj nowy wtrysk. Z tym, że jest tutaj mała różnica i muszę Wam o tym powiedzieć, ponieważ tutaj, jak zobaczycie, jest tutaj 6 dziurek, a wtrysk, który jest zamontowany w motocyklu, ma 4 otwory, więc mogą się delikatnie różnić te chmury. Ten wtrysk tutaj jest wzięty z Yamahy R125. No i myślę, że będzie chodzić. W zestawie mamy nowe o-ringi. Także myślę, że go sobie zamontuję. Mimo to, że ten stary mam dobry, ale mam mocniejszy regulator ciśnienia, tam 3,5 bary daje, także tutaj mam też wtrysk troszeczkę lepszy. Może to coś pomoże, może nie w uzyskaniu większej prędkości maksymalnej, ale na pewno da mu troszeczkę więcej mocy przy rozpędzaniu, na to liczę. Ok, mam już wtrysk na wierzchu, to jest ten stary wtrysk. Poczekajcie, może lampę włączę. To jest ten oryginalny wtrysk, który tutaj był w tym motocyklu. One powinny się tylko różnić tymi otworami tutaj, które możecie, nie wiem, czy zobaczyć, czy nie możecie zobaczyć. Ustawię tutaj statyw i zostawię go w tej samej pozycji przy jednym i drugim wtrysku. Doświetlę go lampą. Na co nie mam wpływu, to na pewno na oświetlenie zewnętrzne, ponieważ dzisiaj jest taka pogoda, wiecie, chmury, słońce i tutaj się może coś zmienić. Zamknę może tą bramę, żeby było stabilniejsze, ale i tak mam jeszcze świetlik, także to też będzie mogło mieć jakiś wpływ, także musicie sobie wziąć to pod uwagę. Z mojej strony staram się to zrobić jak najbardziej obiektywnie i żebyśmy mieli porównanie, bo sam jestem ciekaw, czy jest jakaś różnica między dwoma wtryskami, starym a nowym. Z lewej strony wideo będzie stary wtrysk. Ustawiam statyw, tak jak powiedziałem, i lecimy z tematem, a po prawej stronie będzie ten fioletowy, jest nowy wtrysk z Chin.
Ok, mam już to nagrane. Jeszcze nie zmontowałem filmu, ale odniosłem wrażenie, że nowy wtrysk daje lepsze wtryski jednak. Tam jest może minimalna różnica, ale wprawne oko zauważy większą dawkę. No wiadomo, ma 6 otworów, więc summa summarum no musiałaby być lepsza. Ale no stary wtrysk uważam, że to nie jest jednak już to. Oczywiście na starym wtrysku motocykl chodzi, także no nie ma problemu, tak? Ale przejechałem się taką, zrobiłem sobie jazdę testową i przy 9000 obrotów gdzieś troszeczkę szarpie i chyba mu brakuje tego paliwa. Piątek piątunio, ja się zwijam. Czas trochę pojeździć i Wam życzę udanego weekendu, no i pogody świetnej. Trzymajcie się, dzięki za lajki, dzięki za komentarze, zapraszam do subskrypcji, no i trzymajcie się, cześć.